Witam wszystkich. Jestem z kolegą. Wypuścimy gołąbki. Kolega dał 10 swoich pocztowych. Ja dałem 9 sztuk. Zaraz pokażę. Kolega tak dla towarzystwa. Mówi, żeby się przeleciały. Trochę skrzydełka rozprostowały. A swoich wypuszczę i zobaczymy. To weź trzymaj, ja pokażę. Taką białogoneczkę. Cepelka. Tutaj kolejny. Tu mój czempion. Budapeszt. Taka berlineczka. Bez kosmów. Taki Budapeszt. Ciemny. Jeszcze gdzieś coś było. Dobra, nie będziemy puszczać. Jeszcze gdzieś białogonka, ale nie mogę znaleźć. Była. Gdzie ona jest? Tu mamy taką białogoneczkę bez babci. Kolega otworzy. Kolegi pocztowe na rozgrzewkę. A moje zobaczymy. Ja dałem 9 sztuk. Kolega dał 10 pocztowych. Zobaczymy, co zrobią. Już pocztowe się rozrywają.
Już kolegi pocztowe odeszły. Chyba jeden został. Moje na razie kołują. Przybliżę trochę. Gdzieś tam latają. Przybliżę, ale nie wiem, czy będzie coś widać. Tam gdzieś są. Zaczęły się rozrywać pomału. Idą z powrotem. Wróciło parę sztuk. Dobra, niech latają. Daję pauzę. Najwyżej coś dogram, jak przyleci. Pozdrawiam. Witam ponownie. Trzy sztuki wróciły. Murzyn, Budapeszt, Cepel. Nie zdążyłem nagrać, bo u kolegi byłem. Poczekam, może coś przyleci, to z tamtych nagram. Dam pauzę. Tam przyszedł kolejny gołąb. To jest czwarta sztuka, Cepel. Tutaj leci. Jeszcze się nie nachodził. No, a dam pauzę, bo kołuję, kołuję. Usiadł.
To jest 4 sztuki. No, czekam na następne, jak dolecą. Wypuściłem swoje na luz, niech sobie polatają. Po locie wróciło na razie 4. Nie ma 5. Tu już młody Budapeszt wyszedł sobie pochodzić. Tu jest młody ciemny. Już pomału młode wylatują. Jest fajnie słonecznie, to niech sobie wychodzą, coś tam podziobią. I tak sobie latają. Tu jakiś obcy siada. Ta obcy, bo ja takiego nie miałem, usiadł. Dam pauzę. Jestem z powrotem. Jednak tamten był obcy. Na koniec filmu pokażę, co usiadło. To sobie tak latają, podrywają. Młodziaczek ciemny sobie wychodzi. Tutaj widynek na białym ogonie. Młody. Już parę młodych wychodzi. Tutaj typlerek czarny. I tak sobie młode latają, wychodzą, poskubią po ziemi. No całkiem inaczej dla nich będzie.
Kończę. Później w komentarzach napiszę, czy jeszcze coś doleciało, czy nie. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego filmu.